Ten gruz, który wygląda, jakbyśmy to chcieli na złom wyrzucić, będzie odnowiony w całości. To nie będzie tutaj, to wszystko będzie wyglądało nie jak po renowacji, od razu Wam mówię, tylko będzie wyglądało, jakby było wyciągnięte z półki na, w fabryce i to nie z półki w fabryce po trzydziestu latach, tylko z półki w fabryce trzydzieści lat temu, czyli to będzie nowe. Od silnika, skrzyni, każdy element, dyferek, każda śrubeczka, wszystko będzie na nowe. Mam tutaj temat taki dosyć ciężki z grillami, bo mam dwa grille, ale obydwa są trachnięte, trafione, widzicie? Kto obstawia, ile kosztuje taki grill? Adam? Obstaw. Dużo. Nowy.
Półtora tysiąca euro.
Kurde, skąd wiedziałeś?
Tak, trafiłem?
sześć tysięcy osiemset złotych w przeliczeniu na polskie jest na portalach, mają trzy sztuki zagranicznych, w Wielkiej Brytanii wystawione jedyne trzy sztuki nowego, kompletnego grilla.